Witajcie kochani, dzisiaj odtwarzamy Q and A, które zrobiła Weronika Truszczyńska trzy lata temu z Polką, z Chinką, uczącą się polskiego.
Weroniki Truszczyńskiej. Trzy lata później. Z Chi- <laughs> Już spaliłaś na starcie. Z Chinką uczącą się polskiego, która mieszka w Warszawie.
<laughs>
A teraz jest u nas w Krakowie.
Więc no worries, to nie ma, że koronawirus, <laughs> jakby ona mieszka od roku w Polsce. E, Ci, Ci Yin, dobrze to mówię?
Mhm.
Ci Yin.
Ale mówimy Claudia.
Si?
I Claudia właśnie mm, nie chciała tamtego filmiku, żebyśmy go oglądały, bo mówi, że teraz ma dużo lepiej, lep, dużo lepszy akcent i że mówi dużo lepiej, więc zaprezentuj.
<laughs> Nie.
Pierwsze pytanie od Eli.
Nie, pierwsze pytanie z filmiku było, dlaczego uczysz się polskiego?
No.
Dlaczego uczyłem się polskiego? A, bo trzy lata temu pierwszy raz przyjechałam do Polski i byłam na letnie kursy i byłam w szoku, taki piękny kraj, ludzie są tak mili, a potem miałam taką motywację, żeby się kontynuować języka
To my jesteśmy takie miłe.
To my jesteśmy tym powodem.
polskiego. No, jesteście super, <laughs> jesteście super.
<laughs> Dobra, a co najbardziej ci się spodobało w Polsce?
O!
Jakaś jedna rzecz. Jakbyś musiała jedną wybrać, to co?
O,
Ela.
o, tak. <laughs>
<laughs> Nie no, ale tak naprawdę.
Okej.
No, chyba, chyba ludzi, no.
Ludzie?
Mm? Ludzie?
Okej, a jedzenie? Smakuje ci jedzenie polskie?
Nie, ona je azjatyckie jedzenie.
Oczywiście. A nie, ja też jem polski.
<laughs>
Ja, ja mogę gotować kotlet. No, nauczyłam się, jak gotować kotlet.
Kotlet umiesz ugotować, tak?
O!
No i
A jaka jest rzecz, która ci najbardziej w Polsce smakuje?
kotlet.
Kotlet.
No, ale ja też uwielbiam kotlet.
<laughs> I pierogi.
O!
O, a które?
Oczywiście pierogi.
Z jakim nadzieniem?
E, z e, ruskie.
Ruskie, a też lubię ruskie.
O, dobry wybór. Ja też lubię ruskie.
Dobra, a jaka jest rzecz, której nie lubisz w Polsce?
Jakie nie lubię?
No, czy jest taka rzecz jakaś? Albo coś?
Mm, chyba to jest takie... E, łomki?
Gołąbki?
Tak.
Gołąbków nie lubisz?
Mm, chyba nie jadłam tak, nie, nie jadłam coś dobrego.
No takie ja też średnio.
Chyba ciasta są takie pyszne, bo to jadłam raz.
Ale jakby nie, że tylko jedzenie, tylko ogólnie coś, czego nie lubisz.
E, ogół, jak ja to lubię?
Ogólnie.
Ogólnie.
Że like in general.
Wiem, ogólnie.
W sensie, czego nie lubisz.
W Polsce.
W Polsce?
No.
Eee, <laughs> nie wiem.
Wszystko lubię, super. <laughs>
Wszystko lubię.
My nie lubimy dużo rzeczy, ale
No, ja
Ale bo
Polska no.
wszystko lubię i to i dlatego, że przyjechałam do Polski, chciałam tutaj żyć, mieszkać.
my jesteśmy Polkami, my marudzimy.
No. Jak nie lubię, a czemu tutaj przyjecha- przyjadę?
Dobra.
No tak, to prawda.
No, w sumie racja.
Musisz lubić kraj. Fajnie, no.
A co cię najbardziej zaskoczyło? Czy było coś, co cię najbardziej zdziwiło? Jakiś taki szok kulturowy, czy nie?
Eee, szok kulturowy.
W Polsce?
Mm. Mm. A Polacy są trochę, e, są, są trochę podobne jak e, Chińczycy.
Serio?
E, trochę jak e, coś mają na myśli, trochę um, konser, konserwatywne.
Konserwatywnie? Aha.
Konserwatywne, no trochę jak Chińczycy, ale nie do końca tego, no, ale, e, ale no, ja byłam w szoku, że takie Polacy są bardziej bardzo gościnni, jak i no jest, byłam, e, zgubiłam się na ulicy i coś e, potrzebuję pomocy i, i Polacy pytali, a czy potrzebuję pomocy i coś, i potem może zapraszać się do domu.
A to jest słodkie.
To tak jak dzisiaj mieliśmy tą sytuację.
Właśnie o tym pomyślałam, no. Dzisiaj mieliśmy taką sytuację, która ja nawet byłam w szoku, bo y, Claudia właśnie miała y, sandały, które się rozpadły w zasadzie, jak tutaj szłyśmy. I jakiś pan stał na ulicy i zaproponował, czy ej, nie potrzebujecie pomocy albo jakiegoś kleju, a my, no że tak, ma pan jakiś klej w kieszeni?
Mhm.
Okazało się, że tam miał dom obok i jakby e, dał nam rzeczy, dzięki którym Ela zeszyła tego sandała.
Mhm.
I teraz sandał działa i mogłyśmy przyjść, bo znajdujemy się teraz na Zakrzówku.
No. Ja myślę, że on teraz będzie nawet bardziej trwały niż był przed.
No, no.
<laughs> Teraz będzie but działał bardziej. No, ale w ogóle historia, dlaczego Claudia tutaj jest, bo nie wiem, czy ja ci to mówiłam, czemu, skąd ona się tutaj w ogóle wzięła, że dlaczego ja ją znam.
Co może mówiłaś, ale nie pamiętam.
E, historia była taka, że ja mam braci gamerów. Jeden z moich braci kiedyś przez e, jakiegoś Counter-Strike'a czy inną grę poznał e, chłopaka z Chin, nazywał się Pan Zhen. E, I Pan Zhen e, któregoś razu przyjechał właśnie na szkołę letnią do Polski, po czym miał jeszcze kilka tygodni tutaj w Polsce e, i zwiedzał sobie. Przyjechał też do Krakowa i moi rodzice mówią do mojego brata: ej, ej, to powiedz mu, żeby przyjechał do nas. Moi rodzice są bardzo gościnni, uwielbiają gości, uwielbiają poznawać w ogóle ludzi. Mój tata też jest takim człowiekiem, który był już w Chinach i w ogóle uwielbia zwiedzać, więc Pan Zhen wtedy do nas przyjechał do, do mojego domu rodzinnego i był tam u nas chyba ze dwa tygodnie wtedy jakoś.
O.
Rok później przyjechał też ponownie znowu do szkoły letniej i z Klaudią się poznał też na szkole letniej, uwaga, w Polsce.
<laughs>
<laughs> I potem Claudia, y, odezwałaś ty się do mojego taty, no nie?
<laughs>
Bo pan Zen chyba dał ci namiary na mojego tatę i
Aha, no.
Ale co
Aha.
odezwałaś się do niego?
powiedziałaś? Cześć, jestem Chinką w Polsce? <laughs>
No, ale tata Eli są, jest bardzo gościnny, bardzo miły, bardzo przemiły.
No.
No, na, e, no, no jest no,
No, on zaprosił ją na święta do nas.
Ale słodko.
najmilsz, najmilszą osobą, na najmilszą osobą widziałam w Polsce chyba.
Bożego Narodzenia, tak?
Jedną z najmilszą osobą, no.
Jedno z najmilszych, tak?
E, no, z najmilszych.
Aha.
No i mój tata zaprosił ją na święta, w ogóle na całe, całe ferie świąteczne chyba, jakoś tak kilka też, jakieś dwa tygodnie chyba też byłaś u nas wtedy.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i teraz na sierpień znowu do nas przyjechała i dlatego Claudia tutaj jest właśnie <laughs> teraz z nami.
Mm.
No ja jestem tego, e, poznałam tego chłopaka Chińczyka, e, bo pierwszy raz, trzy lata temu przy, pierwszy raz przyjechałam do Polski i byliśmy na tak same letnie kursy, dokładnie.
Mhm. A gdzie te kursy były?
No.
W jakim mieście?
E, w Bydgoszczy.
W Bydgoszczy?
No, aha.
Aha.
To było no,
Nieźle. W Bydgoszczy taki
No, śmiesznie, no nie?
trzy, trzy, trzy tygodnie.
kurs. <laughs>
No.
Strasznie to jest
Jeszcze nie byłam w, Bydgosz- w Bydgoszczy.
No, fajne miasto.
strasznie ciekawa sprawa. O my God, tam pływają ludzie z bojami. Widzicie te pomarańczowe i tam pływają ludzie.
Aha, no teraz widzę. A dobra, bo jeszcze mam takie jedno pytanie, bo teraz wiemy, że będziesz jechać do Francji, tak?
Wow. Mhm.
Niedługo.
Mhm.
A planujesz potem jeszcze wrócić do Polski kiedyś, tak na odwiedziny czy coś?
Tak, oczywiście.
Ja jej wczoraj pytałam, czy chce po studiach wrócić do Chin i powiedziała, że nie.
O, zdrada rządu chińskiego!
No, chyba nie będę wrócić.
<laughs> Uuu. Chińska Partia Robotnicza, Chińska Partia Robotnicza, nie? Dobrze mówię.
<laughs> Ja
No. No. <laughs> Nie no, ale to co? Jakby gdzie chcesz mieszkać potem? W jakim państwie?
Mm. W Polsce?
W Polsce?
No.
Fajnie.
Będę kończyła wymianie do e, Fra Francji, będę wrócić do Polski, do jakiejś zlecenia obrony w szkole.
Mhm.
E, no, a potem będę szukać pracy. No.
No nieźle.
<laughs>
Super. Nie wrzucimy tego raczej na Instagrama, bo ma siedem minut.
No, chyba.
Ale to początek możemy tylko.
<laughs>
Dobra, no to tyle. Jakby żegnamy się same ze sobą, bo nie tylko my to będzie wyglądać.
<laughs> Pewnie tak.
<laughs>